Witam, witam z tej... Tak, z tej strony ja, mister Herux kropka P L, jest dzisiaj z nami.
Assassin dwa zero jeden dziewięć, siema.
E, tak, i dzisiaj zaprezentujemy wam naprawdę fajny i fajny i świetny serwer. E, no, ciekawy jest, a więc okej. O, o, może żelazo mieczyk. Złapałem żelazo mieczyk. Okej.
A w ogóle to serwer należy do takich skyblockowców, powiem.
Nie, tego nikt nie klejuje.
Tak, sky.
O, idę się bić! Nie, dobra. A tak teraz serio. E, no to tak, zaczniemy od spawna, a więc widzimy się za sekundkę. E, Okej, no to zacznijmy od spawnu. A tak w ogóle nie chcę tego mieczka. Albo wezmę go sobie na wszelki. Okej. No to tak. O, odnowił mi się mieczyk. Dobra. E, tak, to jest spawn. E, tutaj kowadła.
Taki ładny, pospolity.
Pos- Rzeczpospolita Polska. Ale są fajne.
Tutaj mamy zasady.
Dobra. Zasady, dobra, ale nie czytaj ich, bo przynudzisz. Okej, no to tak, to jest taki spawn. Okej, no to... O, o, no, tu jest coś nowego, tu jest samochód. Ale dobra. Ym.
Znaczy teraz pójdziemy na jakiegoś wa warpa.
Okej, tutaj jest... Zaraz to pójdziemy. Najpierw obejdźmy spawna, tak. Tutaj jest McDonald's. Y, McDonald's.
M C Donald.
To jakiś koka. Dobra, tam, wiecie co, sami sobie zobaczycie, jak wejdziecie na serwa. Tutaj mamy parkour.
Parkour taki, taki z nudów.
No.
Którego nie jestem mistrzem.
I którego nie ma nagrody. Ale stąd wam mogę pokazać. Dun, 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 dun.
<laughs> Haha, dobra, chodź.
Czekaj, przejdę go. Bu, bu, bu. Tylko skrzynki się nie da.
Cheater, fly, to fly.
Dobra, dobra. Dobra, cicho! Okej, tutaj mamy e, enchantingi. Bum, bum.
Na dwudziesty ósmy level.
Ja mam zerowy, bo bym sobie zenchantował ten meczek.
Ja też, no ale...
Dobra, y, o, skypek. O, mam jajka.
Nie, ja już... Nie można ich wziąć.
Dobra, chodź tam. Ym, no, no to teraz wam pokażemy ekspiarkę, bo ja to nazwę ekspiarką, bo łatwo się tutaj ekspi.
Bo ja to nazwę...
O, fuck, lagi miałem.
Yy, szyb, szybko zbierasz jedzenia.
Bum, bum, bum i wszystko, jedzenie i dlatego mam tego tak dużo. I to wszystko stąd jest. Ta czarne wełny i tak. Dobra, jedziemy dalej.
Szybko zbierasz jedzenia.
Tutaj jest parkour i trochę nieestetyczny, ale tak, tam jest parkour. Lecimy tam nawet, bo tu jest dziurka.
Tylko nie jest jakoś takoś otwarty, ale...
Nie jest jakoś takoś bardzo trudność, ale okej. No to...
Przeszedłem!
<laughs> Dobra, ym, no... No to już y, część zobaczyliście. Y, tutaj mamy P V P, na którym nie, są skrzynki, jeszcze nie... Znaczy, nie ma skrzynek, ale będą skrzynki, tak.
Takie ukryte.
Tak, będą ukryte, ale tylko w tym terenie do niebieskiej linii. Okej, no to widzimy się na pierwszym warpie. Narazka. Y, jesteśmy, to jest pierwszy warp, czyli warp parkour.
O, tu jest nawet tak, że jak spadniesz, to cię wytepa.
A, ej, tutaj niedaleko są te nasze domki. Pamiętasz?
Ja chcę stąd wyjść jakoś. Ale dobra, nie ma...
Ej, pa- pamiętasz?
No tak, <laughs> pamiętam, dobra. Tutaj mamy tego parkura, którego nie ma jeszcze nagrody.
Jest.
Jo! Co to jest? Tak.
Kurde, tego parkura się nie da przejść.
Ej, są te domki nasze! Tak, to są nasze stare domki. O, tu jest jeszcze większy parkour. Lol. Lol, lol, lol. No ale dobra. Idziemy.
Ej, jak ty wyszedłeś?
Od razu pokażemy wasze do nasze domki. Pokażę swój domek.
No tak, ale ja nie mogę.
No to już nie moja wina. Tak, to jest moja chatka. Bardzo piękna. Oj. Kurde, znowu. Okej, no to to są nasze domki, ale dobra, widzi, widzimy się na następnym warpie, nara.
I napiszcie w komentarzach.
Jesteśmy znowu na następnym warpie, czyli warp trzy D. Nie, szczerze żartuję. Jesteśmy na Warp Cox, to się tak akurat nazywa, ale ogólnie to jest po prostu Nether. Okej, no to jakbyście chcieli...
Mm, a ja jem parówkę. Mhm.
Jakbyście chcieli jakiś... O, no, portal. Portal.
Odcinek z tego serwera.
<laughs> Dobra, no to tak, jeśli byście chcieli jakiegoś kwarcu pozbierać, czy takich rzeczy, to tutaj to znajdziecie. Na pewno. O, gaz, tam jest, widzę nazwanie. A więc, y, dobra, mm, widzimy się na następnym warpie, bo to już wiecie co jest, nara. Jestem na warp bonus, tak, czyli kulce, której nic nie ma.
No w jakiej kulce?
Patrzcie, przyjrzyjcie się, o, nie, czekajcie, to nie.
O, tu się zabić!
Co? No, a, dobra, ale nie- no ty masz żelazny miecz mój, to nie fair, fair. Dobra, już, już, koniec! No zostaw mnie!
No przestań, bo cię tym walnę!
Dobra, to mnie nie bij, kurde, nie bij mnie! No.
No ty mnie biłeś.
Dobra, widzimy się. Dobra, to będzie koniec tego serwera, bo on taki oczywiście szmaciarski jest. A więc tak, yy, widzimy się w następnym odcinku, jeszcze nie wiem jakim.
Może znowu Skywarsów.
Może, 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 może. A więc narka! Ja idę na spawna, żebym się pożegnał z tobą.
Ale ja idę zaraz po jeszcze jedną parówkę.
Mm, dobra, gdzie ty jesteś? Chodź tu. Okej. Yy...
Przegrałeś.
Narka! Był z, z wami mister Herux kropka P L, czyli Czarny Murzynek i...
Ja.
Czyli Krówsko... Bez, bezdupsko.
Czerwone, czerwone coś.
Krówsko bezdupsko. A więc dobra, narka! Był z wami mister Herux kropka P L. Nara.
I ja.
I nie on, nara.